Siemano robaczki, z tej strony Elisa i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Tym razem przeniesiemy się trochę i w czasie, i w miejscu, ponieważ zabieram Was do chyba najlepszego McDonalda w Holandii. E, przeniesiemy się do lat pięćdziesiątych na Route sześćdziesiąt sześć. Jak widzicie, jesteśmy w McDonaldzie. Zapraszam Was do odcinka. Pamiętajcie o łapkach, subkach i komentarzach. Nie przeciągam już, zapraszam.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Widzisz lepiej? Dobra. Tak jak wspominałam, znajdujemy się przed McDonaldem w miejscowości Best. E, to jest jakieś około dziesięć kilometrów od Eindhoven. Tutaj niedaleko przebiega A dwa, więc dojazd jest bardzo łatwy. No i jak możecie zobaczyć, nie jest to typowy McDonald's, to jest to, co jest w nim najlepsze. Jest on stylizowany na McDonalda, który znajduje się w Ameryce, ale do tego przejdę za chwilę. Zacznijmy od początku. E, ten McDonald's mogłoby się wydawać, że jest najstarszy w Holandii, a wcale nie jest. E, Został on wybudowany w dziewięćdziesiątym trzecim roku, pany przez parę. E, tak naprawdę marzeniem tej pani, która to wybudowała, było zostanie baletnicą. Facet, który się za to wziął, zawsze marzył o tym, żeby poszerzyć horyzonty McDonalda, ponieważ w owym czasie, kiedy już to wybudowali, w Eindhoven były dwa McDonaldy, ale jemu mega spodobało się to miejsce. Więc wybudowali tutaj tego McDonalda i oni od samego początku wiedzieli, że będą chcieli go zrobić w stylu Hard Rock Cafe, żeby użyć w środku przedmiotów do wyde-, udekorowania tego miejsca. No i tak, i stworzyli najpierw McDonalda, który był stylizowany na Hard Rock Cafe na lata powiedzmy pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Ale w dwa tysiące trzynastym roku ten McDonald przeszedł gruntowny remont na zewnątrz i wewnątrz. I, e, mocno to małżeństwo stylizowało się mocno na McDonalda, który znajduje się w Ameryce, w miejscowości, którą napiszę tutaj i wrzucę wam też tutaj zdjęcie, jak wygląda. E, jest mocno stylizowany właśnie na tym miejsc-, na tym miejscu z pięćdziesiątego piątego roku w Ameryce. Serio wygląda jak z Route sześćdziesiąt sześć. Zobaczycie za chwilę w środku, jakbyśmy się przenieśli w czasie. Dobra, chyba wszystko powiedziałam, jak nie, to sobie przypomnę i powiem więcej. Dobra, idziemy teraz do środka. No i znajdujemy się przed wejściem do tego McDonalda. Wita nas klasyczny, e, Ronald? To jest Ronald? No nie wiem, wita nas klasyczna maskotka McDonalda.
Nie wiem.
Jak widzicie, w środku jest dużo ludzi. Mam nadzieję, że nie będzie nam to przeszkadzało. E, co, idziemy do środka, już się nie mogę doczekać, bo tak jak na zdjęciach widziałam, to tam jest mega. Dobra, lecimy. Dobra, jesteśmy już w środku. Jak możecie zauważyć, jest tutaj pełno właśnie takich dekoracji w stylu amerykańskim, Route sześćdziesiąt sześć, coś w tym stylu. Chevrolety, Merlin, pełno neonów i to wszystko.
Co chce?
Mhm.
Mm. Single Big Tasty.
Dobra, małego.
No. Medium menu.
Nie?
Co, dzień dobry. Są tutaj automaty do zamawiania, takie dziwne. E, więc my już złożyliśmy zamówienie. Menu tutaj jest tradycyjne, tak jak wszędzie w Holandii, czyli raczej ubogie, bo serio McDonald's w Holandii jest bardzo ubogi, porównując na przykład do polskiego. E, tutaj przeważnie jest, tutaj w sumie dostępne jest tylko Big Tasty, więcej jest takich e, wege, e, jak to się mówi? Więcej jest wege propozycji e, dostępnych niż jakichś tam mięsnych. Te mięsne są wszystkie serio proste. Big Tasty, Quarter Pounder i tyle. Dobra, wziąłem tutaj Adriana. My jemy te Big Tasty, bo one są najlepsze. Big Mac już nam się tak przejadły, że hej. A serio, oprócz tego to nic nie ma. No co, jedzonko spoko. E, I wiecie co? Jest bardzo dużo ludzi, ale czekaliśmy ile? Z trzy cztery minuty, naprawdę szybko, także obsługa jest spoko. Wszystko jest cieplutkie, świeże. No i co? Dobra, jemy. Tutaj kurwa. My już podjedliśmy, zbieram cały ten śmietnik i idziemy, spróbuję nagrać jeszcze trochę przebitek. Jest mega tłoczno, a nie chcę nagrywać tak za bardzo ludzi, więc spróbuję nagrać te najlepsze rzeczy, które tutaj są, bo jest naprawdę mega dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Najważniejsze to chyba jest ten Cadillac, który wisi na suficie. Spróbujemy wam to nagrać. Nie ten, inny, cały, lepszy, większy. Idę jeszcze zobaczyć do łazienki, bo Adrian był i mówił, że męska była fajna, także damska może też będzie spoko. No taka normalna ta łazienka. No fajnie by było. Ciekawe, czy to jest jego oryginalny. Zobaczcie, jaki śliczny, ale bym go chciała mieć.
Co to za przystojniak tu stoi?
No.
Tutaj na przykład są zdjęcia Madonny w kampanii do Dolce Gabbana z dwa tysiące dziesiątego roku. Jestem Ej, e,
Hmm.
chciałabym mieć to auto, ma takie ładne kolory. Przepiękne.
Prawdziwe. No, normalnie prawdziwe.
Zachowam mu aż rdzewieje. Ciekawe, czy on jeździł kiedyś. Ale jazda. Patrzyłam na necie i tego nigdzie nie było napisanego, czy on jeździł, czy nie. Dobra, dawaj. Next. Jest, no.
Okej?
O, thank you. Ciekawe, czy działa. Czekaj. Nagrywasz? Halo. Masz dziesięciocentówkę?
Nie.
Można otworzyć, ale fajnie. O, i tutaj jeszcze był ten y, otwieracz do butelek. Od razu.
Patrz, normalnie. The Company Kansas City, oryginalny.
To jest oryginalne.
No, no, dobra, nikogo nie ma akurat.
Dupę pokazała, akurat się do nas tyłem odwróciła. No z bliska już te stopy nie są takie fajne, jak z daleka widać, że to plastik. Widać, że to plastik.
Wiemy?
No.
Marlon Brando. On w tym filmie, on w tym filmie zgwałcił tą kobietę naprawdę.
Naprawdę?
No, później ci pokażę.
W sądzie?
Nie wiem.
O ja, ale grubo.
Powiedz bye bye do McDonalda.
Żegnamy się z tym McDonaldem. Serio, spoko, naprawdę. To jest do tego.
No.
Tak? <laughs> Czemu ludzie się śmieją? Dobra, więc my kończymy naszą przygodę w McDonaldzie z lat pięćdziesiątych. Mega mi się podobało, Adrianowi też. Mega zarąbisty, bardzo fajny w środku klimat. Serio, mogliśmy się poczuć, jak gdybyśmy się przenieśli w czasie. E, muzyczka gra z tamtych lat. <laughs> Młody cały czas obczaja. Muzyczka gra z tamtych lat, neony świecą, nawet obsługa ma ubrania stylizowane na tamte lata, ale nie nagrywałam, no bo nie wolno. E, no i co, jedzonko takie jak wszędzie, czyli dobre, bardzo szybka i sprawna obsługa, pomimo że jest tutaj naprawdę bardzo dużo ludzi i jest mega duży przemiał ludzi.
Jest mega duży przemiał ludzi, ale co chwilę ktoś wchodzi, wychodzi, także nie czeka się długo i co? Było naprawdę fajnie i polecam każdemu, jeśli będziecie gdzieś jechać, przejeżdżać koło Eindhoven, no to zapraszam, wbijajcie, to jest Best, niedaleko A dwa. Było serio spoko. Dobra, a ja dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Ciunki!